Mateusz Kaniowski, razem ze mną Alberto.
Siemano, siemano.
Słyszałem, że ty rozmawiałeś z mamą Marcina Dubiela.
<laughs> No. Pozdrowiłem ją, powiedziałem, że się zaopiekuję Marcinkiem, żeby się nie martwiła.
A czy ty właśnie nie za bardzo wchodzisz w jego życie prywatne?
Nie, to on mi dał swoją mamę do telefonu. <laughs> Więc to nie ja.
Tutaj śniadanie z jego dziewczyną, tutaj rozmowa z jego mamą. Mówi, że jakieś SMS-ki do siebie wypisujecie.
No wiesz, że jakby spiny nie mamy, więc normalnie jest, wiesz, myślę, że po prostu jakaś tam relacja się nawiązała, ale wiesz, w oktagonie złapiemy się za mordy i pokażemy, kto ma więcej do pokazania, nie?
Myślę, że gdyby ktoś, tylko widząc twój pierwszy, może nie pierwszy, ale twój teledysk z dwutaktu, obserwując cię na tym teledysku, słuchając tego, co rapujesz, miałby sobie stworzyć twój portret psychologiczny, to po tym, kiedy teraz widzi to wszystko, co się dzieje między tobą a Dubielem, kompletnie by to wszystko runęło. Ty jesteś zupełnie innym gościem niż tym, który jest w utworach.
No wiesz, mordo, to nie jest tak, że ja będę, kurwa, chodził, kurwa, i ludzi zaczepiał, kurwa, że gleba, gleba, kurwa, wiesz co, nie jestem debilem, no. Robię muzykę, umiem ją robić fajnie, dobrze i wnoszę tam część swojego życia, ale to nie znaczy, że muszę być idiotą, kurwa, wiesz, wśród ludzi, nie? I tyle.
Dlatego ja kiedyś jak widziałem, nie pamiętam programu, jak otwierasz razem z bratem tą kamerę i mówicie, że pozdrawiamy wszystkich Polaków i tak dalej, tam było widać od ciebie takie ciepło, takie na serduchu, że ty jesteś po prostu...
Bo ja właśnie taki jestem ogólnie, wiesz, o co chodzi?
No i właśnie to moim zdaniem chcieliście...
Tylko że jeszcze dodam, że wtedy byłem mega zjarany, kurwa. <laughs> To jeszcze bardziej spotęgowało, ale wiesz.
To było takie przyjemne, to było takie miłe, że się oglądałeś i każdy miał banana na twarzy, każdy kto widział.
<laughs> Daj spokój.
Z tego powodu mi kompletnie nie pasował twój wizerunek. Jak zobaczyłem tamto wideo, to pomyślałem, ty jesteś innym gościem i właśnie mam wrażenie, że taką swoją ludzką, prawdziwą twarz pokazujesz dopiero tutaj.
Wiesz, mordo, to jest tak, w Ameryce, kurwa, raperzy też, kurwa, potrafią być normalni i tak dalej, a przychodzi do zgrzytu, wyjmuje klamkę i cię odpierdala, a w Polsce nie masz klamek, więc dlatego jeszcze żyjesz. <laughs> W sensie legalnych, bo nielegalne to są, ale za klamkę wiesz, ile jest.
No właśnie, jak to ma pasować do twojego uśmiechu i tego, jak się zachowujesz na co dzień?
Ale co?
No to co powiedziałeś?
Mordo, to nie musi pasować. To wiesz, ty nie musisz wiedzieć, co ja mam w głowie. To, jak się zachowuję, to jest, wiesz, dlatego, żeby się dogadywać z ludźmi i tak dalej. Jestem sobą też w tym między wierszami, że tak dodam, że jestem sobą w tym, ale wiesz, są momenty, kiedy się wkurwisz, są momenty, które w głowie ci nazmieniały dużo, ale wiesz też, bo nie jesteś głupi, że trzeba być normalnym gościem i to wszystko.
Czy to nie jest czasem tak, że ty swoją prawdziwość pokazujesz właśnie tu, a to, o czym mówisz, to jest taka twoja maska, którą zakładasz, żeby życie lepiej się dla ciebie toczyło?
Nie, ja uważam, że jeśli w ogóle dojdzie do takiej walki jak ja z Pawłem Tyburskim, to zobaczysz, kurwa, jaki ja jestem z tej drugiej strony medalu.
Oglądałeś nasze rundki później?
Nasze wspólne? No, coś tam przeglądałem.
Jestem ciekawy, jaka była twoja prawdziwa reakcja, jak zobaczyłeś licznik słów na K, które wymieniasz w ciągu chyba 10 sekund?
Nie no, wyjebane mam na to, wiesz, każdy się wypowiada po swojemu.
No tak, ale ciebie to nie bawi?
Nie, mnie to nie bawi, chociaż bardziej próbuję czasami to poprawić. Tylko dlatego ja się wkurwiam, to wtedy mówię kurwa, kurwa, wiesz, wtedy przecinkami walę, ale jak jest normalna rozmowa, to gadam normalnie.
Dzisiaj nie było Pawła, dzisiaj był duży spokój na konferencji. Ty masz czasami taką ochotę właśnie zrobić coś pod publikę, czy w ogóle nie?
Nie, ja bym wolał, jeśli już jest spina, to po prostu mieć to naturalnie, bo jakoś, wiesz, to nie dla mnie jest jakby aktorzenie, nie jestem farmazonem, nie aktorze i to, co jest do tej pory w moim życiu, to nie jest żadna bajka. Wolałbym to naturalnie. Jeśli jest spina, to się, kurwa, nie będzie miło. Będziemy się, kurwa, prać, czy tam, kurwa, wyzywać, ale na pewno nie będzie miło.
No tak, ale między wami jest aż za miło.
No wiesz, no to jest Marcin Dubiel, no. To co, taki Alberto ma go złapać za głowę, za szyję i go, kurwa, wyjebać, wiesz, no bez sensu, nie? Wiesz, jakby można było dużo rzeczy zrobić, no ale to będzie cyrk, kabaret, na chuj to.
Natomiast jeżeli chodzi o ten twój dzień z tobą, gdzie widać te twoje sparingi, ile ty tam siebie pokazałeś? Bo tam było widać jednego takiego mocnego prawego, którym trafiłeś.
Ja tam siebie nie pokazałem nawet, nie wiem, w 40-30%. Tam jest luźny sparring, gdzie i tak, wiesz, jakby weszło kilka fajnych ciosów. No i tyle, no. I zaraz, wiesz, ja na jednym wdechu, w sensie na jednej rundzie dwóch świeżych wchodzi, wiesz, o co chodzi, że Kacper się wymienił, wszedł następny świeży, także ja tlenowo jestem, wiesz, do przodu, mogę 5 rund nawet walczyć.
No, takie słowa często padają na konferencjach, ale potem w walce się okazuje, że wiesz, że publika i to wszystko zabiera.
No, Anzor wie, jaki mam tlen i on sam był, kurwa, w szoku, że jak na początku przychodziłem, jedyne, czego mi nie brakowało, to tlenu.
Naprawdę?
No.
Okej, Anzor był teraz w narożniku Pudziana. Czy ty stresowałeś się jakkolwiek tym wszystkim? Bo to jednak powiązane jest ze sobą środowisko mocno.
Wiesz co, ja wiedziałem, że dużo osób stawiało na Materlę, ale ja wiedziałem w głębi gdzieś tam, że Pudzianowski zrobi swoje, no bo jednak, wiesz, no kawał chłopa, Materla porozbijany, tak jak mówił Anzor, to wszystko się przełożyło na to, że jeden cios i Materla leży, no. Ja jestem zadowolony, że wygrał Pudzianowski, no bo po prostu wygrał lepszy, nie?
Bo Anzor też trenuje z Arturem Szpilką?
Anzor? Mhm.
Bo w tym momencie doszło do jakiegoś konfliktu między Mariuszem Pudzianowskim a Arturem, z tego co zauważyłem, bo Mariusz wrzucił jego zdjęcie takiego rozbitego po jednym z uderzeń. I co, i to no, nagle dojdzie do jakiegoś dziwnego momentu, gdzie obaj trenują z Anzorem i mają ze sobą walczyć ewentualnie, myślisz?
Myślę, że to są takie szpilki, dali sobie szpilkę.
Szpilki.
No, tak przysłowiowo. Dali sobie, wiesz, jakby po takim kontrolniaku i to na tym się skończy. Raczej tu nic wielkiego nie będzie, wiesz, jakby Artur jest kolegą Michała i po prostu był za Michałem, nie?
A jak ty robiłeś trochę z tym i z tym i mógłbyś powiedzieć, kto według ciebie wygrałby takie starcie jak Szpilka Pudzianowski, to?
Nie, no jakby wiesz, no, na ten czas, no to nie będę takiego werdyktu tutaj mówił, no.
Nie, tak z ciekawości tylko, wiesz, to nic zobowiązującego.
A Pudzianowski trenuje już długi czas. Artur zaczyna, więc odpowiedź się sama układa.
Czyli według ciebie najważniejsze są treningi, a nie jakaś taka smykałka.
No oczywiście, że treningi, bo jakby treningi nie były...
I mam cię! Dubiel trenuje dużo dłużej od ciebie.
No ale kurwa, Dubiel trenuje dłużej ode mnie, tylko że on robił duże przerwy, więc to on od początku musi wchodzić do treningu, nie? Więc ja nie wiem, od ilu on się przygotowuje, ja od ponad 3 miesięcy.
Wiem natomiast, że prawie wypadłeś z klatki podczas szarpaniny w parterze.
Tak, bo akurat się otworzyła klatka. <laughs>
A ty podobno tam jeszcze sporo słów powiedziałeś o Marcinie, takich nie za ciepłych, jak na wasz konflikt. No w tym filmiku, bo ja go nie zdążyłem całego obejrzeć przed tą konferencją, ale trochę słyszałem.
Ale co masz na myśli, bo nie pamiętam.
No właśnie słyszałem, że trochę tam wyrażeń poszło od ciebie, że pierwszy raz tak trochę agresywnie przeatakowałeś Marcina.
Kurde, wiesz co, nie przypominam sobie tego momentu po prostu.
Czyli takie rzeczy od ciebie nie padają.
Czyli może i padły gdzieś tam, ale nie tak, żeby jakoś go skłamsić mega. Może tak delikatnie kopnąć w dupę, nie? <laughs>
Natomiast jeżeli chodzi o wasz spór i o to wszystko, co się dzieje, jak ty byś chciał zachęcić widzów na przykład do zobaczenia ważenia High League'u?
No, także dużo osób myśli, że wagi nie zrobię. <laughs> Więc sprawdźmy, jak będę wyglądał, kiedy będę miał 85,5.
Ile masz dzisiaj?
Nie wiem, 9 dych prawdopodobnie. 8, 9 albo 9.
No to panie, przy to zejdzie.
No, easy.
No dobrze, czyli co, pierwsza runda?
Jak da, tak pójdę. To zobaczymy. Ja mogę się bić nawet na 3, ale na pewno nie będzie to na punkty.
Hardkorowy koksu będzie zaraz, a teraz Alberto, dziękuję bardzo za wywiad.
Dzięki.